Dziękuję, pani przewodnicząca. Otóż mówicie o praworządności, natomiast co to jest praworządność? No, praworządność to jest przede wszystkim przestrzeganie prawa, na podstawie którego działacie i macie kompetencje. Więc skoro według tego dokumentu zakazujecie niektórym państwom działać w obszarze prawa rodzinnego, kultury, tożsamości, tak jak obywatele tych państw zdecydują, chciałem was zapytać, co waszym zdaniem oznacza na przykład artykuł piąty traktatu, który mówi o tym, że zgodnie z zasadą przyznania Unia działa wyłącznie w granicach kompetencji przyznanych jej przez państwa członkowskie. Wszelkie kompetencje nieprzyznane Unii Europejskiej należą do państw członkowskich. Koniec, kropka. Kultura, prawo rodzinne, organizacja sądownictwa nigdzie nie zostały przekazane Unii Europejskiej. Dodatkowo artykuł trzeci, który mówi, że Unia Europejska szanuje swoją bogatą różnorodność kulturową. Artykuł czwarty. Unia szanuje również równość państw członkowskich wobec traktatów, jak również ich tożsamość narodową. To pytam, co to waszym zdaniem oznacza? Że Polacy nie mogą wybierać jak chcą? Wam się nie pomyliły przypadkiem epoki, wam się znów marzy jakaś kolonizacja. E, mówicie ciągle o szacunku i o tolerancji, a nie macie jej za grosz. Nie szanujecie i nie tolerujecie innych poglądów niż wasze. E, mówicie o demokracji, a nie, po, nie potraficie uszanować e, wyników wyborów demokratycznych. Mówicie, że zabijanie nienarodzonych dzieci to prawo człowieka? Nigdzie tak nie jest napisane, to jest wasza haniebna manipulacja. Widać u was polonofobię, chrystianofobię i hiperinflację pychy i arogancji. Wasze przekonanie o potrzebie kulturkampfów dobrze znamy już z historii i chcę wam powiedzieć, że jeszcze raz się na to nie zgodzimy, dlatego że wiemy, do czego to doprowadziło. Do najgorszego okresu w historii Europy i nie wolno dzisiaj na to pozwolić. Europa musi być silna swoją różnorodnością i tolerować również państwa, które mają o profilu bardziej konserwatywnym. Dziękuję bardzo.